I kropić, <laughs> no wtedy ona będzie większa. Przynajmniej jak ja mam na przykład na zegarze trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć stopni, dwadzieścia sześć stopni mam, no to teraz robię tak, żeby było trzydzieści cztery. Tak przez trzy cztery godziny i wtedy,
いいねを押してもら うためのおしゃれじゃない。
co nie, boa.
今日を自分らしくご機嫌に過ご したい。
Na przykład wiecie, co ja robię? Biorę sobie chusteczki i nakrapiam jak największą ilością wody, żeby ona miała, co nie?
撮ること会うこと日々の小さ な幸せ。一つ 二つ選ぶよ うに身 にまとった。
Wrzuca skórę i wtedy, no, lepiej to przechodzi. Ale ona będzie duża.
エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。
Dobra, końcówka.
エスエヌエスのせい。